Tego się nie spodziewałam. O, okej. Kto mnie oszukał? Oho, będą kłopoty. Cześć, witajcie na kanale Agnieszka Grzelak Vlog. Dzisiaj zapraszam Was na kolejny odcinek z testowaniem jedzenia. Tym razem będą rzeczy z dealza, bo ogólnie w Dealzie naprawdę można znaleźć bardzo dziwne produkty, których nie widziałam nigdzie wcześniej, więc ostatnio jak wparowałam do dealza, to miałam takie okej, biorę to, to i to i to. Ogólnie tutaj będą takie najdziwniejsze rzeczy, albo takie rzeczy, które naprawdę bardzo chciałam spróbować właśnie z dealza, więc zaczynajmy. Zacznę od pierwszej rzeczy znanej marki Nestle, ale jest to coś, czego nie widziałam wcześniej. Nazywa się to Chocolate Chips Weiss. Więc jest to chyba niemiecki produkt, bo Weiss to znaczy biały po niemiecku. Po polsku jest napisane, że są to chrupiące cząstki o smaku migdałów pokryte białą czekoladą i udekorowane mleczną czekoladą. Szczerze mówiąc, ja myślałam, że to będą takie trochę chipsy, chipsy, ale jednak nie. Więc zobaczmy. Na pewno mają bardzo ładne opakowanie, takie fancy. Ale zanim ich spróbuję, to tylko powiem, że kosztowały dwanaście złotych, więc to będzie musiało wpłynąć na moją ocenę. Pachnie ładnie. He, rzeczywiście wygląda jak chipsy. Jakby mi to ktoś podał i tak rzucił na talerz, to szczerze mówiąc bym nie wiedziała, co to jest. O, Nutri-Score E, znaczy, że najgorzej jak może być, jeżeli chodzi o dobro dla twojego ciała. A więc zjedzmy tą czekoladę. Mm. Okej, trochę jest migdałowy, ale ogólnie tak jakby bardziej kukurydziany. Tak jakbyście wzięli kukurydziane chrupki, to takie flipsy załóżmy, i oblali to czekoladą i drugą czekoladą. Jest to bardzo słodkie, mało czuć migdału, ale czekolada jest dobra. Ja bym dała temu chyba trzy na pięć, dlatego że ogólnie wygląda całkiem ładnie, jest wiecie, takie fancy, ale szczerze mówiąc nie spodziewałam się tego kukurydzianego chrupka w środku jakby. Jakby mi to ktoś dał, może bym zjadła ze dwa albo trzy, ale sama bym nie kupiła drugi raz. Więc teraz przejdźmy do czegoś, co jest dziwne i też tego wcześniej nie widziałam. Minionki. Coś do jedzenia z minionkami. Dokładnie jeszcze nie wiem co, ale już czytam. Po prostu ja to kupiłam, bo zobaczyłam minionki i mam, uuu, jedzenie z minionkami. A więc jest to milk chocolate with milk filling and biscuit. Brzmi to prosto, ale może w tej prostocie jest urok. Natomiast fajne jest to, że kosztowało to tylko dwa pięćdziesiąt. Wydaje mi się, że to jest bardzo dobra cena. Czy to jest... Aha, okej, gdyby to się nie złamało, to w zasadzie jest to cała czekoladka taka długa. To jest, to, to jest ta czekoladka, o. Oj, pa o, pachnie bardzo ładnie. Kto to produkuje? Nie wiem, kto to produkuje, w każdym razie pachnie bardzo ładnie. I jak widzicie, w środku jest biało. Mhm.
Mhm. Trochę jak Kinder. Mm. Ten biszkopt jest ciemny. Trochę przekłamali, bo na opakowaniu ten biszkopt jest jakby taki brązowawy, a tutaj te biszkopty są trochę takie jakby jak z Oreo. Znowu jest tak, że jest dobre, ale jest bardzo słodkie, bardzo zbliżone właśnie do tego Kinder czekolady, tylko ma w sobie właśnie co chwilę te chrupiące takie kulki. Mi się to akurat podoba. Wydaje mi się, że dałabym cztery na pięć. Nic nie przebije Kinder czekolady w smaku, ale to jest temu bardzo bliskie, a poza tym jest bardzo tanie i ma minionki. cztery na pięć dealz, udało Ci się. Kolejna rzecz, znowu jakby znana, ale w nowej odsłonie. Każdy zna Oreo. Wiecie też, że Oreo bardzo lubi wprowadzać nowe rzeczy, typu nowy smak, nowe coś tam, bla bla, jest bardzo dużo Oreów. Teraz zobaczcie na ten Oreo. Dutch Cocoa Wafer Crispy and Creamy Double Cocoa. Nie wiem, co to jest Dutch, nie wiem, znaczy w sensie wiem, co to jest Dutch, w sensie, że, że duński, ale jakby nie wiem, co to jest duński wafelek. Ja kocham wafelki i kocham Oreo, więc oczekuję, że to będzie hit i rozłoży mnie na łopatki. Jeżeli chodzi o cenę, to one kosztowały tylko pięć złotych. pięć złotych za coś takiego, więc ha! I one mają zupełnie inny kolor w środku niż na opakowaniu, ale są takie malutkie. Kocham takie coś, jak one są takie malutkie, w sensie cokolwiek jest malutkie. Wyglądają cudownie. Takie idealne do dzielenia się z kimś. Wafeleczki są przepiękne. Kocham. Jakby porównując kolor ten do tego, to Double Cocoa komuś się pomyliło, jaki to jest kolor. To jest szare, to jest pysznie kakaowe, więc oczywiście opakowaniem zachęcili do spróbowania, ale zobaczmy, jak to smakuje naprawdę. Kto mnie oszukał? Ja tam ani nie czuję Oreo, ani nie czuję wafli. Czekolada może gdzieś tam jest. Dobra, jest miękki wafelek, tylko on się rozwala i to wszystko jest takie mega suche, ale pomyślałam, że Oreo zawsze się je z mlekiem, więc może muszę zagryźć ten wafelek mlekiem i będzie super. Huh. Na pewno jest lepiej, ale to nie jest warte nawet tych pięciu, dobra, może pięć złotych jest warte, ale to nie jest warte tego wszystkiego, na co ja czekałam. Wcale nie jest crispy and creamy, bo creamy tam w ogóle nie jest, jest suchy. Jest może crispy, ale nie w takim sensie, jak my lubimy. Więc ja bym temu dała, szczerze mówiąc, jeden, bo na pewno bym tego nie kupiła drugi raz. Nie mam ochoty też tego więcej jeść, nikomu tego nie poleciła, więc bye bye Oreo. Ale teraz może zmienię trochę kubki smakowe, w sensie nie moje, tylko smaki na kubkach smakowych, bo przejdę na coś słonego. Mamy tutaj chipsiory, ale takie, że jak na to spojrzałam, to się zastanawiałam, ok, to może być albo bardzo dobre, albo bardzo niedobre, więc stwierdziłam, że muszę kupić. Mamy tutaj gigantyczną torbę czegoś, co się nazywa w ogóle Monster Munch, a jakby ja Monster Munche znam jako chipsy duszki, a nie wygląda tak chipsy duszki. Jest to coś od Lay'sów, tyle że jest to z U K, więc nazywa się Walkers. Ich smak to jest pickled onion, kiszona albo konserwowa cebula, więc A, nie wiem, dlatego muszę spróbować. Ogólnie jest to opakowanie zbiorcze, nie było pojedynczych sztuk, więc mam tutaj sześć paczek takich właśnie chipsów. Sprawdźmy, jak to będzie smakowało. Uuu, Miniature Monsters with Big Crispy Heads. Nie rozumiem tego do końca, bo to wygląda trochę tak, jak to by miały być głowy tych potworów. Tak to jest napisane. Ale w każdym razie, piklowana cebula. Uwaga, pierwszy niuch. Tego się nie spodziewałam. Zrobiłam to bardzo intensywnie. <laughs> Wiem mniej więcej, czego się mogę spodziewać, ale podejrzewam, że zapach jest mocniejszy niż smak, ale powiem wam, że to pachnie jak ocet, czyli na pewno to nie jest kiszone, to jest, to jest konserwowe, to jest piklowane, jak, jak ocet z cebulą, ale to jest takie, że nie wiem, czy chcę to jeść. Te chrupki wyglądają całkiem spoko, w sensie rzeczywiście jak takie, nie wiem, stopy potwora, albo może głowa potwora, nawet nie mam pojęcia, co to jest, ale zrobili takie o chrupki i jestem pewna, że w smaku będą lepsze. O, pff. Jezu, o, fu, to śmierdzi taką, o, cebulą! <laughs> To jest straszną cebulą, aż musiałam sobie zatkać nos. No dobra. O, o. Okej. To jest mega dziwne, mega dziwne, bo w pewnym momencie zebrały mi się opary tego smaku i musiałam otworzyć usta i wydmuchać te opary, bo się zrobiło tu za dużo. To jest po prostu jakby taki kukurydziany chrupek i on ma sam w sobie dużo takiego neutralnego smaku, więc ta otoczka z tych um, przypraw jest okej, w sensie nie jest tak mocno intensywna, ale właśnie zebrały się te dziwne opary, już miałam takie, że mi do nosa wchodziło, miałam takie... Smakuje to rzeczywiście podobnie jak octowe chipsy. Jeżeli jedliście kiedyś na przykład lejsy octowe, to jest to podobne, ale jeszcze właśnie z dużym dodatkiem cebuli. I najlepsze jest to, że mam ochotę spróbować jeszcze jednego, że one są takie typu uzależniające. O dziwo są to chipsy, które są tak dziwne, żebyście je jedli. Są prawie nie do wytrzymania, ale znowu mam ochotę wziąć jeszcze jednego. Jeżeli chodzi o moją ocenę, to dałabym chyba temu cztery na pięć, bo na pewno bym to komuś poleciła, jak lubi dziwne smaki. Ja sama bym dokończyła tą torebkę tylko w przerwach, mimo że jest obrzydliwe, to daję cztery na pięć, bo jest tak obrzydliwe, że aż dobre. Znacie to? Chyba to znacie. Teraz mam produkty, które znam z Japonii. Pamiętam, że próbowałam jeden smak kiedyś. Jak go tylko spróbowałam, to się zachwyciłam, że to jest takie dobre. I teraz zobaczyłam dwa smaki w Dealzie i chciałabym je przetestować, czy nadal są takie dobre i czy akurat te smaki też będą dobre. Więc mamy tutaj biszkopciki z koalami. Nie wiem, czemu akurat koale w Japonii, bo to jakby zupełnie nie ma sensu, ale nie wiem, jak się nazywają.
Koala's March. To się po prostu nazywa Koala's March. Albo Marsz Koali, albo Marzec Koali. Ja kiedyś próbowałam chyba truskawkowego smaku i to było bardzo dawno temu i były przepyszne. A ogólnie jedno opakowanie kosztuje tylko pięć złotych, więc jeżeli to nadal jest takie dobre, to definitywnie się opłaca. Spróbuję najpierw takiego bardziej normalnego smaku. Jest to napisane, że to jest vanilla milk, mleko waniliowe. To powinno smakować troszkę jak taki shake waniliowy, na przykład z McDonalda. Takie mleko waniliowe za dzieciństwa, więc ogólnie jest tutaj piękne takie japońskie otwarcie. Oni mają takie swoje cute jakby rozwiązania, że zawsze jest coś dodatkowego. Uuu, jest napisane enjoy the game with this message card. Please open the lid to start game. <gasps> No dobra, zobaczmy, co to będzie za gra. Jest tu jakaś karteczka Story Making Game. Let's make a story and share thought. See the bottom flip. Oni chcą, żebym ja rozebrała to opakowanie. Dobra, na razie to ja bym chciała spróbować, jak smakują te koalki, ale widzę, że no tutaj już poszli jakoś tak grubo, że tu jest jakiś właśnie koala game, więc ja to w takim razie tą karteczkę z tym misiem sobie oderwę. Wygląda to w ten sposób i na pewno tutaj się jakoś zagina, żeby był tylko ten misio. I w środku mamy taką torebeczkę, która znowu jest mega cute, bo znowu mamy miśki i koala. Tutaj pokazali, że jakby ten środek się wylewa. Ja szczerze mówiąc nie pamiętam czegoś takiego, ale może zmienili formulację. O, ale one pięknie pachną. I zobaczcie, jak one słodko wyglądają. W sensie każdy z tych chrupków ma nadrukowanego jakiegoś koalę. Jest śpiący koalka, jest koalka w okularach. O, jest koalka syrenka! Koalka syrenka. W każdym razie za wygląd dostają piątkę zdecydowanie, bo i opakowanie jest piękne, i jakby te takie poduszeczki są śliczne. Zobaczcie, że to jest właśnie w formie takiej małej poduszeczki. Mega cute. Więc sprawdźmy, co będzie w środku i jak to będzie smakowało. Ale pachnie przepięknie. Jak zestawię, ja zjadam. Hmm. Okej, na pewno się nic nie wylewa. Kolor ma taki. Ten biszkopt jest bardzo dobry, bo on jest taki mega cienki i tak naprawdę jest bardzo dużo nadzienia, a mało biszkoptu, więc to jest spoko. W smaku są dobre. Trochę nie wiem, co nim powiedzieć. Na pewno przepyszny biszkopt. I są takie, żeby się je cały czas chciało jeść, bo mają w sobie coś takiego super pysznego. Dla fanów waniliowych rzeczy definitywnie bardzo dobre. Ja akurat wolę inne smaki, więc bym powiedziała, że u mnie to jest cztery na pięć, ale na szczęście mam jeszcze drugi smak, który już jest o wiele bardziej dziwny. Wygląda tak, więc podobnie, bo jest jakby biały, ale słuchajcie tego. Jest napisane, że to jest smak biscuit with milk cream and cheese filling. Nie wiem, czy to będzie biały ser z mlekiem, czy to będzie taki serek typu Philadelphia z mlekiem, ale bardzo dziwny to jest smak. A, właśnie, tutaj miała być jakaś gra. Miała być gra od spodu. Muszę to otworzyć.
I find this character will present something to you. Chyba to jest taka gra do myślonka, typu do wymyślania historyjek, bo tutaj jest chyba napisane, że to jest for example, czyli to jest tak, żeby, że jest story making game. I mamy tutaj misia, który jest z prezentem. I pewnie możemy zrobić takie na zasadzie, tak oni tutaj podali w tym przykładzie, że u, że myślę, że ten misio coś ci sprezentuje. Może to jest spoko, nie wiem, dla dzieci, aby na przykład jak się gdzieś jedzie i naprawdę nie ma się co robić, to wtedy okej, ale wydaje mi się, że w tych czasach, kiedy wszyscy mamy telefony i gry i w ogóle internet, to jest to takie nieprzydatne, ale fajnie, że zrobili coś takiego dodatkowego. No jest to jakiś taki kreatywny plus, ale przejdźmy do drugiego smaku. O, znowu tutaj będzie kartka. Może się zbiera postaci jakby. To jest kolejny, ale mam duże nadzieje co do tego. Wyglądają bardzo podobnie, no bo to też jest taka biała czekolada, czy tam mleko, czy coś takiego. Ło! Okej. Pachną jak kefir. Ale mocno pachną, one strasznie mocno pachną. Wyglądają bardzo podobnie do tamtych. Znowu są różne koalki. Bardzo cute, ale pachną tak mocno. Ale dziwne, to trochę pachnie jak karmelowy popcorn. Aż zaczęłam się ślinić, bo ma tyle takich dobrych zapachów, że aż muszę go zjeść. Mm, w środku już białe. Mm, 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 mm. Muszę zjeść drugiego. One są super, one tak chrupią, ale to nadzienie, tak jakby twarożek z mlekiem w proszku. Mega dziwny smak, ale bardzo dobry. A ja jestem zakochana. Temu smakowi bym dała pięć na pięć, bo jest naprawdę bardzo wyjątkowy. Znowu taki mleczny, więc jak ktoś nie lubi mleczny, no to wiadomo, ale serio, za pięć złotych, mm, naprawdę genialne. Kolejna rzecz od firmy, którą wszyscy znamy, ale znowu coś innego. I chcę spróbować, czy te ich wymysły mają sens. Jest to znowu Nestle i nazywa się to Choco Croisières Zart Bitter. Nie wiem, co to znaczy. Akurat Zart Bitter. Wygląda to tak, więc ogólnie wygląda mega fajnie. W teorii z rysunków wygląda, jakby to były płatki od Nestle pokryte czekoladą. Ja kocham płatki i kocham też czekoladę i kocham chrupiące rzeczy, więc jak to byłoby pokryte, to byłoby genialnie. Jest napisane po polsku, że to są chrupiące pralinki z ciemnej czekolady. Mam nadzieję, że to jest bardziej ten opis angielski niż polski, bo to mi nie odpowiada. Jak widzimy, Nutri-Score znowu jest E. Nie wiem, czy mam co do tego duże oczekiwania, jeżeli chodzi o to, że myślę, że to będzie super, ale mam oczekiwania na zasadzie, że Nestle nie powinno nas zawieść. Zresztą jest tutaj, proszę bardzo, że to kakao jest dobrze pozyskiwane. No i otwiera się z tej strony. A, właśnie, jaka jest tego cena, bo to też jest bardzo ważne przy testowaniu. dwanaście złotych, czyli tak jak te, te choco chipsy, więc tutaj też powinny być większe oczekiwania co do tego. O, ale super opakowanie. Bo nie dość, że się otwiera tak, to jeszcze jest podwójnie opakowane i jeszcze grafiki są ładne. Wygląda to super, bardzo zachęcająco, za dwanaście złotych, fiu fiu.
Fiu, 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 fiu.
O, dlatego to nazwali pralinkami, ale aż się prawie obś- obśliniłam, oplułam się prawie. Dlatego nazwali to pralinkami, bo to jest jakby tak złączone w takie te, ja myślałam, że to będzie jeden, taki jeden płatek i będziemy go jeść i będzie go fiu, fiu. A to są jakby pralinki, takie kubki z płatków i czekolady. To ktoś nazwał pralinką. W Polsce się na to mówi jeżyki. O, bardzo twarde i bardzo czekoladowe. Hmm. O dziwo, ma to bardzo duży sens. Ja myślałam, że to są w ogóle płatki pszenne, jak one się nazywają fitness, o fitness, takie pszenne po prostu płaskie płatki, bo tak to wyglądało na opakowaniu. Zobaczcie, że one są takie pszenne i nierówne. Okazuje się, że to są płatki kukurydziane. Jakby zobaczmy tą różnicę między tym, co oni piszą, a co tutaj jest pokazane. Ale czuję się te cornflakesy, są chrupiące, więc to jest mega fajne i dodatkowo ta czekolada jest bardziej w stronę gorzkiej, więc nie jest to właśnie taki klajster mega, na przykład w porównaniu do minionków, one, to było mega zaklejające, a to jest takie, że możecie tak sobie jeść taką czekoladę i macie takie uuu. Ale trochę za dużo jest tej czekolady, zobaczcie, ile jest płatków, a jest czekolady. Ale jak ktoś lubi taką bardziej gorzką czekoladę, super. Chyba daję temu cztery i pół na pięć. Jedyne, czego jest dla mnie tu za mało, to tych płatków. Więc jak było trochę mniej czekolady, to byłoby dosłownie pięć na pięć, ale jest to bardzo dobre i totalnie bym to jadła. Za dwanaście złotych jak najbardziej uważam, że na plus. Do kupienia w Dealzie. A nie, <laughs> moja bia... Czemu mnie podkusiło, żeby rzucać czy... O, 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 okej. Nic się stało. O, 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 nic się nie stało. To teraz czas znowu zmienić smak na coś słonego. I tutaj znowu bardzo dziwny smak i w zasadzie też dziwny produkt. Znowu chipsy, ale jak widzicie, są to lentil chips, czyli chipsy z soczewicy. To jest jedna dziwność. I druga dziwna rzecz to jest to, że one są o smaku maple bacon. Stany są dziwne. Amerykanie bardzo lubią smaki typu mięso, chociaż no może my też mięso z miodem, no robimy niby jakieś takie żeberka w miodzie. To oni lubią bekon z syropem klonowym, a my żeberka w miodzie. No to prawie, to jest prawie to samo, Aga. Ale jakoś bekon z syropem klonowym dla mnie dziwniej brzmi, bo syrop klonowy ma też w sobie aromat. W każdym razie mamy chipsy, które mają tylko siedemnaście procent tłuszczu i trzynaście procent białka. O, śmieszne jest to, że firma nazywa się Oho, oho, będą kłopoty. Ale opakowanie jest fajne, bo jest takie matowe. Jest takie, uuu, zdrowe chipsy. Ej, zapachniało, pi-, o, o, pięknie zapachniało bekonem. Na zasadzie ja nie jestem fanką bekonu, ale zapach bekonu? O, o Jezu, o, tak się ślinie. Serio, wyglądają pięknie, ale pachną tysiąc razy lepiej. Po prostu pachną cudownie. Ciekawe, czy będę czuła ten syrop klonowy, bo na razie czuję tylko bekon.
Oho, mam już pierwszą konkluzję. Głównie czuje się bekon, ale jest słodycz w tych chipsach. W sensie taka właśnie miodowa słodycz, a nie z syropu klonowego, bo nie ma tu żadnego aromatu dodatkowego, tylko rzeczywiście jest taka słodycz, po prostu cukier. Więc to jest okej. Natomiast jak już tak zjadłam, przygryzłam, to potem miałam taki dziwny aromat w ustach, taki sztucznie plastikowy. Wiecie, jak dodają takie sztuczne aromaty i wyczujecie, że to jest takie mega sztuczne, to to trochę mi tak smakuje. Natomiast te chipsy ogólnie są dobre, tylko taki zostaje taki dziwny posmak, ale szczerze, chyba bym je jadła. Tak czy siak. Wydaje mi się, że bym dała cztery na pięć. Przez to, że właśnie potem mają ten taki dziwny, plastikowo-sztuczny posmak, ale ogólnie są dobre. I bym powiedziała, że po prostu są bekonowe, nie widziałabym tu ani trochę tego syropu klonowego, więc jest to dobry chips, szczególnie, że kosztowały pięć złotych za taką dużą paczkę, więc jakby umówmy się, nie będę wybrzydzać. Powiedziałabym, że się prawie najadłam, ale zostało jeszcze. I znowu jest to rzecz z firmy Oho i jest to podróba. I często jest tak, że podróby są lepsze niż pierwowzory albo bardzo podobne. Mamy tutaj płatki śniadaniowe a la Oreo. Powiedziałam ala, no bo oczywiście nie są to Oreo, ale wszyscy widzimy, że jakby jest to czarne ciastko i biały krem, czyli Oreo. I nazywa się to po prostu Cookie Pillows Cereal Breakfast. Ja kocham płatki, jestem fanką. Te płatki kosztowały, już Wam mówię ile, dziesięć złotych. Mogłoby być lepiej, mogło być taniej. I jest tu napisane płatki śniadaniowe Cookie Pillows, nadzienie o smaku mleka. Jeżeli to będzie smakowało jak Oreo, to ma to sens. Jeżeli nie będzie smakowało jak Oreo, moim zdaniem nie ma sensu. Więc... O, pachną obiecująco. Pachną czekoladowo, ale nie czekoladowo, tylko Oreo czekoladowo. Więc to jest dobry znak. Ja mam tutaj miseczkę i łyżeczkę. Sypię sobie trochę płatków. Może sobie spróbuję ich najpierw z... Tego już nie spróbuję. Może płatki mi powiedziały, że najpierw muszę je spróbować z mlekiem, a dopiero potem na sucho, więc może tak zrobię. Więc uwaga, uwaga, zalewamy płatki mlekiem. Ciekawe, czy w ogóle zrobi się na przykład czekoladowe mleko albo coś takiego. Może jakiś taki dodatkowy feature, więc je tak trochę po ten i zobaczę, czy wydzielają swoją czekoladowość. Tylko od razu widać, że to nie jest jakby czekolada typu, jak tu jest na przykład narysowane czekolada, tylko to jest czarne. To jest jak Oreo. No, nawiązuje mocno do Oreo i raczej mleko nie będzie takie ładnie kakaowe, czekoladowe, więc sprawdźmy. Hmm, okej. Teraz muszę spróbować samych.
Jest biały środek. Mmm. To naprawdę smakuje jak Oreo, ale płatki. Ostatnio testowałam z mamą płatki KitKat i one smakowały po prostu jak czekoladowe płatki, nie miały w sobie nic z KitKata, a te płatki naprawdę smakują jak Oreo, tylko w formie płatków. Mm. Wiem, że to kosztuje dziesięć złotych, ale zdecydowanie, jeżeli to smakuje jak Oreo, a wy lubicie Oreo, to się opłaca. Więc daję temu chyba pięć na pięć, bo naprawdę jakby nie mam do czego się przyczepić. Po prostu smakuje to jak Oreo, które jecie z mlekiem, ale w formie płatków zamiast ciastek. Zdecydowanie polecam, jakbyście byli w Dealzie i nadal by było. Dajcie znać, czy chcecie zobaczyć kolejne testy dziwnych rzeczy, a tymczasem pamiętajcie, że na tym kanale widzimy się w każdą środę, a na kanale Beauty w każdy piątek. Dzięki piękne, do zobaczenia i pa pa!